Witajcie, ja jestem Franekox, dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Survival. Widzicie? Tu zaczynam sobie, kopię drewienko. Nie jest fajnie. To jest normalny Minecraft Survival, ale jak zginę, to kończę serię. Tak samo jak nasze poprzednie odcinki, to znaczy, no, nasze poprzednie odcinki. Pamiętacie? Mój pierwszy Minecraft Survival? Było nieźle, nie? Jacie, jacie, jacie. Cyk. Rrr. Jakbyście chcieli odcinki z Creative'a, to dajcie znać, ja chętnie zrobię. No. To ja nie przedłużam i już nie gadam, możecie sobie obserwować lub chcecie, żebym grał. Chętnie zrobię wam jakiegoś live'a, czy coś w tym stylu, nie? Live'y są fajne, mam rację? Live'y są dla koksów. No i też mam rację. No to więc... O, jakby co, włączyłem ciągły dzień, bo nie lubię takich potworków, wiecie. Wy też nie lubicie takich hałasów? Ale odradzanie mobów jest, bo gramy na normalnym. A w sumie mogłem włączyć łatwe. Nieważne. A w sumie włączę sobie łatwe ustawienia. Przepraszam was za te krzyki. Domyślny, osobisty tryb gry. Domyślny, pokojowy, łatwy, łatwy. Mam nadzieję, że zapisało się mu jako łatwy. O, tu nic nie ma. Ale super, ale jest kamień na szczęście. Więc epicko. Ja tutaj wykopię aż do skończenia kilofa. A więc widzimy się, jak wykończę całkowicie kilof. Dobrze? Dobra, słuchajcie widzowie, mój kilof jest prawie na wykończeniu. Słyszałem zombiaka, chociaż go nie zauważyłem. Dziwne, nie? O, patrzcie, patrzcie. Zebrałem 55 kobla, taka fajna dziurka, nie? I jeszcze wykopię tego kobla, chyba że mi nie starczy kilofa i zaraz się wykończy. No. I pewnie po tym. No. Nie, no, ostatni blok. No błagam cię. Wykopię ten ostatni blok dla norki. O. I jest 60 kobla. Tak już, żeby było, nie? Nie lubię, gdy braknie mi czegoś.
Tylko że teraz muszę tam wrócić, nie? Bo tam wszystko zostawiłem. No jak tam nie wrócę, to trudno. Przecież jest tutaj multum drzew. Mogę je przecież wszystkie ściąć. Tylko że pytanie, gdzie to jest? Nieważne. Jeżeli zgubiłem, to trudno. Przecież tu jest tyle drzew, a ja sobie tutaj marnuję. Gadu, gadu. Prawda? Tylko że teraz muszę crafting zrobić. Szybko crafting. Cyk. Kilof kamienny. Kamienny miecz. Lubię węgiel, ale już tu nie ma węgla. Więc trudno. No to mam crafting i... O, tu jest! Aha, trudno, że tu jest crafting. I to jest śmieszne też, że byłem obok tego, a tego nie zauważyłem. Prawda? Nie zauważyłem tego, jak byłem obok tego. No, chodź tu, świniok. Świniok. Świniok, świniok, świniok. Gdzie jest świniok? Jejku, świniok. Nie ma świnioka? Trudno. Jak nie ma świnioka, to trudno. O jacie, ale aktualizacja dziczy. Ja jakby co nie robiłem nic z dziczą, żeby było. Żeby wam już powiedział, o. Tak jest lepiej. Ja jeszcze zbiorę to drewienko i zaraz wyruszę w podróż. Szybko, no szybko. Szybko, podróże, podróże, podróże. Ała, ała. No bomba nie no, żartuję. Nie przeżyłbym. Dlatego tak po drzewie, po drzewie. Ała. Dziwne to było. Nie straciłem ani jednego HP, ale lag. Ała, półtore serca. Trrr. Jacie, jacie. Jacie. Muszę coś zjeść. O, teraz mi się odrodzi.
Cyk. Cyk. Jacie, Jacek, Jacek, Jacek. No ja muszę się tam wspiąć. Ja nie chcę się tam wspinać. Ja cię. Ała. Nic mi nie jest. Ale parkury mi tu zrobili. O, żelazo. Znaczy nie żelazo, cave, po prostu cave. Idę do cave'a, idę do cave'a, idę do cave'a, idę do cave'a. A w sumie to chyba nie idę. Ja cię, jakie lagi i żelazo. No to trudno będzie tam się dostać. Nie! Poczekajcie, widzowie, ja się za bardzo boję, więc włączę na tryb pokojowy. Ja się za bardzo boję. Więc nie chcę żadnych mobów. Dziękuję bardzo. Mua, mua. Nie znoszę was moby. Ale dziękuję, że istnieje takie coś jak pokojowy. Jeżeli nie lubicie, to możecie dać jedną łapkę w dół, ale nie przesadzajcie z tymi w dół, nie? Bo ja lubię, gdy jesteście uśmiechnięci, a nie gdy jesteście takimi ponurakami. Nie, wybaczcie, muszę oszukać. Ja tam nic nie widzę, a odcinek nie ma sensu, gdy wy nic nie widzicie. Więc muszę dać na siebie efekt. Gdzie jest to C? Efekt na siebie. Night Vision. N, I, G, H, T. Podłoga. Podłoga. W, I, S, I, O. Wybaczcie, że tak oszukam, ale to nie ma sensu, gdy wy nic nie widzicie. O, patrzcie. Teraz jest spoko. Prawda? Bo jeżeli nie jest... Na 30 sekund? Nie, muszę sobie to dopisać. F, F, E, T, małpa S. Ale nie będę sobie dawał komendami tych itemków, bo to by było nie fair. Poczekajcie, widzowie, dobrze?
Będziemy sobie chodzić tak o po jaskini. Jakby co, to nie jest oszustwo. No może troszkę, ale nie bierzcie tego pod uwagę, bo jak mówiłem, to nie ma sensu, gdy wy nic nie widzicie. Ja robię ten odcinek dla was, a nie dla niczego innego. Cyk, cyk, cyk. Skaczę sobie tutaj. <gasps> Złoto, złoto. Stałem akurat na krawędzi, widzieliście to? Oj, chyba muszę bardziej uważać. Cyk. Cyk, tr. No tu też nic nie ma. Czemu nigdzie nic nie ma? O, tu ile żelaza. Uff. Mój skok życia. Uff. Widzieliście to, widzowie? Skok życia udany. Idę najpierw po żelazo, a potem po coś innego. Znaczy po złoto potem idę, żeby, wiecie, refy. Bo to jest taki normalny Minecraft Survival. Wiecie, nie? Jest. O, tu nie mogę stanąć. Wiecie, widzowie, czemu? Wzięliście, że tu postawiam, no właśnie, że tu postawiam kobl. Cyk. Tu jeszcze nie chcę wykopać, bo tu jest węgiel. Nie, jaki węgiel? Płe, płe. Jest. Uhuhu. Nie, no moje żelazo. Nieważne. Ważne, że tu jest. No nie, no. Spadłem. Idziemy tam. Nie. Ała. O, patrzcie. Ciekawe, czy będą jakieś diamenty. Bo ja mam nadzieję, że tak. Jeżeli będą diamenty, to kończę ten odcinek, a potem drugi. Ja cię. Już jestem na minus 11. Tu się aż roi od diamentów. No może nie roi, ale i tak są diamenty. Szybko, szybko, szybko. Muszę sobie zrobić piec. Nawet dwa. Zrobiłem już dwa piece. Tak. I szybko muszę je postawić. I przepalić. Tylko czym? Nieważne. Cyk, cyk. Ważne, żebyście wy mieli satysfakcję z tego odcinka. Bo jak nie, to nie ma sensu.
No szybko, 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 szybko. Run, run, run. Jeszcze muszę zrobić z tego drewna. O, dużo desek. O jacie, jedna deska mi została. Znaczy kłoda. Jedna. Cyk. Trzy żelaza, żelazny kilof. O nie, wykorzystałem całe. Dobra, nieważne. Widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Może do tego wrócę. Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i suba. Chociaż oglądnijcie i wyślijcie to swojemu znajomemu, a my się żegnamy. Żegnajcie, pa!